Uwaga! W ostatnich latach popularna jest nowa forma oszustwa. Kiedyś naciągali ludzi na wnuczka, na dywany, na jakieś kołdry lecznicze, na policjanta, a dzisiaj naciągają na fotowoltaikę. W tym oszustwie są dwa fronty. Z jednej strony domokrążcy, którzy wciskają panele każdemu, kto ma dach. Z drugiej nasze państwo, które zmienia zasady w trakcie gry. A kto na tym traci? Zwykły człowiek, który po prostu chce zaoszczędzić ciężko zarobione pieniądze. Coraz więcej osób szuka oszczędności, ale często szuka ich tam, gdzie nie trzeba. I zamiast zyskać, wpada w problemy i masę nieprzyjemności. Cześć, jestem Wojtek z firmy Maltechnik. Dzisiaj temat może trochę kontrowersyjny, ale bardzo ważny. Czy fotowoltaika w ogóle się jeszcze opłaca? Zanim zaczniemy, daj znać w komentarzu, jak to wygląda u Ciebie. Ale konkretnie napisz, ile Ciebie instalacja kosztowała, ile rocznie oszczędzasz i kiedy realnie Ci się to zwróci. Tylko proszę, bez frazesów w stylu mam prąd za darmo. Liczby, fakty, konkret. I jeśli nie chcesz przegapić kolejnych filmów, w których rozbijam mity budowlane i finansowe, zasubskrybuj mój kanał i zostaw lajka. Lecimy! Na początku chcę nakreślić, jak powinna wyglądać inwestycja, która się zwraca. Podam Ci przykład instalacji LPG, którą miałem w jednym z moich samochodów. Wówczas koszt tej instalacji to był 4,5 tysiąca złotych. No dlatego, że to był samochód z 6 cylindrami. W czterocylindrowych silnikach wtedy instalacja kosztowała 2,5 tysiąca złotych. No bo to już tam parę lat minęło czasu, kiedy ten samochód miałem. Ale teraz ile zwraca się taka instalacja? W moim przypadku było to 10,5 miesiąca. Co to znaczy? To znaczy, że gdybym wziął tą instalację na raty, to przez 10,5 miesiąca spłacałbym raty, płacił za paliwo dokładnie tą samą kwotę, którą normalnie wydawałbym na benzynę. Czyli nie wyłożyłbym nic ze swoich pieniędzy, gdybym to kupił na raty, a miałbym za darmo instalację po 10,5 miesiącach, a później już bym tylko oszczędzał. Jak to wygląda w liczbach? U mnie średni roczny koszt w tych 4 latach, w których miałem tamten samochód, to było 6453 zł. Cena ta obejmowała gaz, benzynę, która też jest jednak potrzebna, bo tankowałem niecałe dwa zbiorniki rocznie do pełna benzynę, no i resztę gazu. Średnie spalanie to było 11 litrów gazu. Jeżeli bym tankował tylko benzynę, załóżmy, że samochód by spalił 9 litrów benzyny, no to by to wyszło 11 542 zł rocznie. A jeżeli miałem samochód przez 4 lata, zrobiłem nim 100 tysięcy kilometrów, to zaoszczędziłem realnie Po odjęciu kosztów instalacji, droższego przeglądu, no i tam też benzyny, którą i tak musiałem kupować na rozruch, to zostało mi w kieszeni, tak hipotetycznie, no bo nie odkładałem na kupkę tych pieniędzy, to było 15,5 tysiąca złotych. I co się stało przez to? Dzięki temu, że miałem instalację, samochód łatwiej sprzedać i wszyscy są zadowoleni. Kupujący się cieszy, że ma dobrą instalację, że wszystko fajnie działa, taniej jeździ, a ja się cieszyłem, że zaoszczędziłem już to, co chciałem, zaoszczędziłem. No a samochód z punktu widzenia kupującego może się okazać atrakcyjniejszy. A jak to wygląda w przypadku fotowoltaiki? Nie jest już to takie klarowne jak w przypadku instalacji LPG w samochodzie. Tam jest dużo zmiennych, dużo rzeczy, na które nie mamy wpływu. No i podam Wam przykład jednej znajomej, która założyła fotowoltaikę. Koszt instalacji to było 22,5 tysiąca złotych. Co ciekawe, ogrzewanie w domu było gazowe. Czyli, jak dopytałem, roczne rachunki tej pani nie przekraczały 2000 złotych, no bo zwykle takie rachunki ludzie mają przy takim no, zwykłym zużyciu. A to oznacza, że jeżeli założymy, że za prąd nie zapłaciłaby już pani ani złotówki, to instalacja by zwracała się przez jakieś 11 czy tam 13 lat. No i teraz sobie myślisz, no to przecież to jest kupę czasu, ale te 11 czy 13 lat to jest optymistyczny wynik, dlatego że oczywiście za prąd i tak jeszcze trzeba płacić, są jeszcze opłaty przesyłowe, no i też fotowoltaika, ona nie produkuje Ci energii konkretnie w tym czasie, który potrzebujesz, tylko wtedy, kiedy jest słońce. Nie zawsze tą energię wykorzystasz. O ile na starych zasadach można było tą energię oddać za 80% wartości do takiego, można powiedzieć, wirtualnego magazynu, czyli oddajesz po prostu do sieci i później prąd kupujesz po normalnej cenie. Wtedy jeszcze to było ok, ale teraz to już jak doszło do tego, że za jakieś grosze sprzedajesz, a drogo ten prąd kupujesz, to przestało mieć to kompletnie sens. No i żeby sobie z tym poradzić, ludzie zaczęli montować magazyny energii, żeby jednak ten prąd przechować i wykorzystywać wtedy, kiedy on będzie potrzebny. To, co Wam tutaj przedstawiłem, jest to klasyczne oszustwo. Ale dlaczego? No nie dlatego, że ta pani to kupiła, no bo przecież można kupić coś, co się nie opłaca, tylko trzeba być świadomym. Ale tu była sytuacja taka, że ta kobieta, ona mnie przekonywała, że ona ma prąd za darmo, że ona oszczędza na tym, nie biorąc pod uwagę tego, że 22,5 tysiąca wydała na tą instalację. Jeżeli sprzedawca klienta w ten sposób nastawia, że wmawia mu, że on oszukuje i klient z pewnych powodów no nie chce mu się sprawdzać ani tego policzyć, czy to ma sens, no to no moim zdaniem to jest oszustwo i wykorzystywanie naiwności odbiorcy. Ale też, żeby było jasne, nie wszyscy, którzy montują fotowoltaikę, to są naciągacze i oszuści. No też tak nie można powiedzieć. Miałem kontakt z jedną firmą, tak jak dzwonią ci różni przedstawiciele firm fotowoltaicznych, pytali mnie o to, czy nie chciałbym zamontować fotowoltaiki. Obiecywali na początku oszczędności, że tam się prąd będzie zwracał, niezależność energetyczną, no wiadomo, takie tam klasyczne argumenty. Powiedziałem od razu, że w moim przypadku może to nie mieć za bardzo sensu, dlatego że ja mam niskie rachunki za prąd. Pani zapytała ile, no to powiedziałem, że około 2000 zł rocznie. Dopytała pani, czy ogrzewania bym nie chciał przejść na pompę ciepła, to wtedy mogłoby się to jakoś opłacać. Powiedziałem, że nie, no bo za gaz też płacę troszeczkę więcej niż 2000 rocznie. No i pani powiedziała mi, w takiej sytuacji faktycznie nie warto, żeby pan montował tą fotowoltaikę. Ja mówię, no pewnie nie. No i podziękowaliśmy sobie za miłą rozmowę i tyle. I właśnie tak powinna wyglądać tego typu rozmowa. A nie pchać kogoś w jakieś kilkudziesięciotysięczne wydatki. Bo ten przykład, co Wam powiedziałem, 22,5 tysiąca, no to jak macie doświadczenie już w tej dziedzinie, to jest jednak tańsze rozwiązanie. No bo nie ma problemu, żeby sobie zamontować panele za 50 tysięcy i za magazyn energii też kilkudziesięciotysięczną kwotę na to przeznaczyć. Jeszcze do tego dochodzi pompa ciepła, no to zobaczcie, jakie to są ogromne kwoty. Ale są też przypadki, w których fotowoltaika może się opłacać. Na przykład, jeżeli naprawdę ktoś ma bardzo duże zużycie tego prądu i na bieżąco je wykorzysta, no to wtedy tak. Jeżeli ktoś jest rolnikiem, no i akurat latem, wtedy kiedy najwięcej jest słońca, on ma największe zużycie energii do tych urządzeń swoich rolniczych, no to wtedy też może być to ok. Albo w przypadku firm, bo stawki energii elektrycznej dla firm są wyższe niż dla użytkowników indywidualnych, no i wtedy też może być to opłacalne. Ale tak swoją drogą, dajcie znać, jakie są u Was przypadki, no i ile realnie zaoszczędziliście dzięki fotowoltaice, uwzględniając oczywiście koszty zakupu, a nie tylko rachunki za energię. A może to po prostu o to chodzi, że urzędnikom nie podoba się to, że ludzie chcą być niezależni. No bo przecież jeżeli sobie zamontujesz fotowoltaikę, zamontujesz sobie magazyn energii, jeszcze do tego swoją studnię wywiercisz, swoją oczyszczalnię ekologiczną zrobisz, no to w zasadzie niczego od państwa nie potrzebujesz. Jeszcze samochód elektryczny sobie kupisz, który załadujesz z paneli. No to wszystko masz. No wiadomo, że zimą ci tego prądu nie starczy, no ale rozwiążesz to, że kupisz paliwo sobie do agregatu i możesz być osobą naprawdę niezależną. No i dlatego państwo chce pewnie to wszystko opodatkować, jakoś może ukrócić. Ale czy dobrze?
Ja uważam, że nie. Ja jednak lubię wolność. Rozumiem tych ludzi, którzy są w stanie wydać dużo pieniędzy, żeby mieć tą niezależność, no i to się ceni. I państwo nie powinno się wtrącać w takie rzeczy. Nie powinno wpychać łapy w nie swoje sprawy. Już wystarczy tego, że musisz się pytać, czy drzewo na swojej działce możesz ściąć. Swoje drzewo na swojej działce. Musisz się pytać, jaki dom możesz zbudować na swojej działce, którą kupiłeś i dom budujesz za swoje pieniądze, potem płacisz za to podatek. No to absurd na absurdzie. Także rozwiązaniem pewnie tu będzie to, co niektórzy robią. Montują fotowoltaikę normalnie nie na dachu, tylko gdzieś tam na podwórku. Nie zgłaszają jej nigdzie. Może takie jest wyjście. Nie mam pojęcia, co tu robić. Ja po prostu na razie w takie rzeczy się nie bawię. Nie mam na to czasu ani środków, ale jak ktoś ma, to myślę, że to jest jedyne wyjście. Mówiliśmy już o tym, że samochód z instalacją gazową będzie najprawdopodobniej łatwiejszy w sprzedaży niż samochód bez tej instalacji, dlatego że jest duża grupa odbiorców, takich, którzy chcą właśnie samochód z instalacją gazową. Zwłaszcza jeżeli samochód jest stary, wtedy można powiedzieć, że instalacja gazowa jest taką gwarancją szybkiej sprzedaży. Nie ma tu naprawdę żadnego problemu, bo ktoś kupuje od razu, tanio jeździ. A jak wygląda sytuacja w przypadku starej fotowoltaiki? To już nie jest to takie oczywiste, dlatego że jak już słyszeliście, po 10 latach będzie trzeba tą instalację wymienić, a jeżeli nie, to będzie trzeba zapłacić od tego podatek.
What?
No i jaki sens, jaka logika? Najpierw państwo dopłaca ci do tego, żeby założyć tą fotowoltaikę, potem zmienia zasady w trakcie gry, potem się dowiaduje, że to jednak nie jest ekologiczne, no bo trzeba zapłacić podatek. No bez sensu. No i właśnie to jest też między innymi powód, dla którego jeżeli nie musisz, zastanów się, czy warto się decydować, no bo nie ma większych oszustw niż oszustwa robione przez państwo. Ile było takich rzeczy? Najpierw były dopłaty do gazu, ludzie likwidowali kotły węglowe, zakładali gaz. Teraz okazuje się, że gazem nie można palić, pompy ciepła już też są złe i fotowoltaika już jest zła. No to ja nie wiem, jak to już niedługo będzie, no nie mam pojęcia. Stare polskie przysłowie. Licz na siebie, nie patrz na to, że ktoś ci coś da, że będą jakieś dopłaty, dotacje. Jak sobie nie zorganizujesz, to nie będziesz mieć. Widząc też fotowoltaikę na każdym osiedlu, wszędzie tego jest pełno, możesz sobie pomyśleć, że jednak to się musi opłacać, no bo to ludzie zakładają. Ale nie możesz się porównywać do innych. Nigdy nie wiesz, jaką kto ma sytuację, czym ogrzewa swój dom, ile wydaje, albo jakimi dysponuje środkami. Bo ktoś po prostu może lubić gadżety, patrzeć, jak mu tam ten prąd się zwraca, czy samochodem elektrycznym jak jeździ, lubi patrzeć, gdzie następna stacja ładowania, jakiś dreszczyk emocji, czy będzie miejsce. No niektórzy po prostu to lubią. I czy tam chcą być po prostu eko. No i to też jest fajne. Nie można tego naśladować, dlatego że dla kogoś wydanie 100, 200, 300 tysięcy złotych to może być takie pstryknięcie palcem, a dla Ciebie to może być kilkadziesiąt lat bardzo, bardzo ogromnych kosztów. Dlatego patrz, czy się to konkretnie Tobie opłaca, a nie patrz, jaki jest trend, bo nikt Twoich rachunków nie zapłaci. Jak już Wam wspominałem, że w przypadku instalacji gazowej samochód ze starą instalacją nawet ma wyższą cenę w sprzedaży, zwłaszcza jeżeli chodzi o starsze samochody. Sprzedasz go łatwiej z instalacją niż bez. No takie po prostu są realia. A w przypadku paneli fotowoltaicznych, czy też sytuacja tak wygląda? No dajcie znać, jakie macie doświadczenia, bo sądzę, że jeżeli kupowałbym dom, który ma instalację 9 czy 8-letnią, to bym się zaczął zastanawiać, czy to czasem nie jest kłopot mieć tą instalację. Bo może być, że nie, ale nie wiem. Dajcie znać, jeżeli sprzedawaliście dom z instalacją i jak ludzie na to patrzą. Kolejnym problemem jest przewymiarowanie instalacji. Ludzie, niektórzy kupują instalację większą niż potrzebują. Tak samo w przypadku pomp ciepła kupują mniejsze niż potrzebują i to nie wynika z tego, że oni działają w złej wierze. No oczywiście oni chcą jak najlepiej, tylko w złej wierze działają ci, którzy im to sprzedają, albo po prostu też się na tym nie znają i nierzetelnie podchodzą do tematu. Wiąże się to z tym, że zamiast produkować tyle, ile potrzebujesz, no to produkujesz po prostu prąd dla państwa, no i nic z tego nie masz. W wielu przypadkach z produkcji tego prądu nie masz ani jednej korzyści. Dlaczego? Dlatego, że nawet po tych niskich stawkach sieć może tego prądu od Ciebie nie przyjąć, dlatego że jest zbyt wysokie napięcie prądu w sieci. A dzieje się to tak dlatego, że w jednym rejonie możesz mieć zbyt dużo instalacji fotowoltaicznych i sieć nie może przyjąć od wszystkich instalacji naraz prądu. Dlatego jeżeli już jest zbyt duże napięcie, to od pozostałych instalacji, które nie zdążyły prądu oddawać, no to prąd nie jest pobierany i one po prostu są piękną dekoracją waszego dachu. Taka jest smutna prawda tego zjawiska. No i tutaj rozwiązaniem są magazyny energii. Ideą jest to, żeby ten prąd przechować i wykorzystać wtedy, kiedy będzie potrzebny. Tylko niestety wiąże się to z kolejnym bardzo dużym kosztem kilkudziesięciu tysięcy złotych. Teraz zobacz, jakie masz normalnie potrzeby użycia tego prądu. Jeżeli jest to parę tysięcy złotych rocznie, no to ten magazyn energii, zanim Ci się zwróci, on będzie już mógł być do wymiany. Dziesięcioletnie akumulatory do nowych już nie należą, no i wszystkiego się można po tym czasie spodziewać. Dlatego, jak dla mnie, to jest inwestycja bardzo niepewna. Jeżeli pomijając takie rzeczy jak niezależność energetyczna, no to finansowo się to w ogóle nie spina. Nie ma to żadnego sensu.
Drugim rozwiązaniem jest to, jeżeli już ktoś wpadł w pułapkę i założył za dużo tej fotowoltaiki, no to często słyszy: kup samochód elektryczny, żeby wykorzystać tą produkcję, wtedy jeździsz za darmo. Jak ja lubię ten tekst, jeździsz za darmo, masz prąd za darmo, to nic, że już 100 tysięcy wydałeś na fotowoltaikę, magazyn energii, do tego jeszcze samochód elektryczny też drugie tyle, jak nie więcej, i się człowiek cieszy, że jeździ za darmo. Ale jaki tutaj jest minus? Minus jest taki, że żeby ładować samochód z paneli fotowoltaicznych, no to powinieneś mieć samochód podłączony u siebie do gniazdka w domu. Czyli ta opcja jest dobra dla kogoś, kto swoje biuro ma w domu, no i wtedy tam się może ładować. W pozostałych przypadkach, jak jedziesz do pracy tym samochodem elektrycznym, no to się tam i tak nie załadujesz, no i co z tym prądem? Jak nie masz akumulatorów w postaci tego magazynu energii, no to tego prądu nie zmagazynujesz. Dlatego moim zdaniem to jest no, od razu bez sensu, można powiedzieć. Nie mówię tego po to, żeby krytykować samochody elektryczne, no bo na pewno jest to fajna sprawa do takiej jazdy w koło komina, ale mówię tutaj konkretnie ten aspekt, gdzie ktoś tłumaczy, że ma prąd za darmo. No bo tak nie jest. Przy każdym z tych punktów, co mówię, jest gwiazdka. Jeżeli masz ten samochód elektryczny i fotowoltaikę, również proszę daj znać, jak to u Ciebie finansowo wychodzi, bo być może w Twoim przypadku się to opłaca i to też warto jest to powiedzieć, żeby inni wiedzieli, z jakimi kwotami należy się mierzyć. Ale uwzględnij również koszt zakupu samochodu. Ile jest droższy ten elektryczny od tej wersji spalinowej, którą normalnie byś kupił i ile byś wydał normalnie na paliwo. No bo to wszystko jest ważne i należy wszystko wziąć pod uwagę.
Jeśli chcesz wiedzieć więcej bez ściemy, zasubskrybuj mój kanał i prześlij ten film znajomym, którzy się jeszcze zastanawiają. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!